Witam oczywiście charakternych, no i tam poszczególnych też witam, niech mają. Chciałem poruszyć też temat, jak alkohol niszczy ludzi. I opowiem wam na przykładzie mojego przyjaciela, sąsiada, dużo starszy ode mnie, powiedzmy Beniu. Wszyscy będą wiedzieli, o kogo chodzi, ci co są z naszej okolicy, co nas znają. Dobry chłopak ogólnie, zawsze wesoło z nim było. Jak byłem dzieckiem, pamiętam, zawsze zabierał mnie nad jezioro, na ryby. No i ja się wychowałem bez ojca, nie miałem tego ojca. Może też widział, że mi tego tam brakowało i zawsze zabierał mnie tam nad jezioro, na ryby, czy tam pograł z nami w piłkę, coś tam. To był mój sąsiad i zawsze jakoś tak miałem do niego taki sentyment. No ale też rozstał się z kobietą, ale nie będę jego życia opowiadał. Opowiem właśnie tą historię, jaka to jest alkoholizm, jaka to jest straszna choroba. To człowiek jest w stanie posunąć się do takich rzeczy, których normalnie by nie zrobił. Kilka razy byłem z nim w Gnieźnie, żeby go zawieźć na leczenie. Zresztą nie tylko jego, ale skupmy się na nim, na tym, jak alkohol potrafi namieszać w głowie. I był też na tym leczeniu kiedyś tam, wszywki miał, chyba 7 razy był zaszyty, czy 8. Ale zawsze wracał do tego alkoholu. Pamiętam kiedyś też taka sytuacja, zawsze mu pomogłem, jak mogłem, tylko to mu pomogłem. Zawsze tłumaczyłem właśnie, że musi przestać pić, bo alkohol jest zły, prowadzi do złego, jeżeli się tego wszystkiego nadużywa, tak jak on nadużywał w takim stopniu. No ale też z jakichś powodów, tak? Może sobie nie radził sam ze sobą, ze swoimi problemami i dlatego uciekł w to, co pozornie dawało mu odprężenie, odejście od tego, lżej mu się żyło, bo nie myślał, ale do jakich był w stanie się posunąć czynów. Ja pamiętam też taką sytuację, przyszedł do mnie Rafał, chce przestać pić, ja mówię, dobra, kładź się u mnie 3 dni. Ktoś, kto miał do czynienia z alkoholikami, wie, co to jest. 3 dni leżał u mnie, kupiłem mu elektrolity do picia, bo nie mógł jeść, nie mógł nic zjeść, pił cały czas elektrolity. To ja codziennie wynosiłem, bo wymiotował wszystko, codziennie wiadro 12-litrowe. Dla mnie to nie było miłe też. Ale udało mu się wtedy, pamiętam, przestał pić na jakiś czas. Natomiast później z powrotem do tego wrócił i taka bardzo przykra historia. Jak mieszkałem, na wynajętym jeszcze, jak byłem młodszy, dużo kolegów tam do mnie przychodziło, tam mieszkałem też sam i zawsze też dużo, dużo zawsze mogło do mnie przyjść, bo każdy wiedział, że zawsze tam był dobry klimat i w ogóle. No ale Aż mi to ciężko powiedzieć, że coś takiego mógł zrobić człowiek, któremu się okazało serce, któremu się pomagało. Tylko też nie do końca zrobił to on świadomie, bo alkohol nim kierował, znaczy głód alkoholowy. No i zniknęło mi ze skarbonki w domu 500 zł. No i potem się wydało, bo też kupował alkohol w sklepie u mojego kolegi, gdzie nie miał pieniędzy wcześniej. No wszystko się wydało. Ja nie czuję do niego dużego żalu. Jest mi przykro, bo gdyby przyszedł i mi powiedział, bo wcześniej już też takie sytuacje się zdarzały, że samochód mi stał na podwórku, przyszedł do mnie, chciał pożyczyć siano, mnie nie było, czy spałem. Otworzył samochód i wziął sobie pieniądze i mi powiedział zawsze to. Z płaczem. Powiedział mi to z płaczem. Rafał, zeszmaciłem się, jestem szmatą. Zabrałem ci pieniądze z samochodu. Ja mówię, dobrze, że przyszłeś i powiedziałeś. Ja mówię, ja ci wybaczam, ja wiem jaką, bo ja widziałem, jaką jest alkoholizm chorobą. No i do czego dążę? Do tego, żeby powiedzieć z jak dobrego człowieka, bo ja go miałem za dobrego człowieka, bo mi okazał serce, gdy tego potrzebowałem, gdy byłem małym dzieckiem. Nie musiał tego robić. A zabierał mnie zawsze wszędzie. No bo nie miałem takich możliwości. I dlatego ja to później też to samo odwzajemniłem, żeby mu pomóc. Za wszelką cenę chciałem mu pomóc, ale jak ktoś nie chce sam sobie pomóc, to nikt mu nie pomoże. Alkohol jest o tyle wstrętny i zły, że wszystko zaczyna się bardzo niepozornie. Tu wypić sobie weekendami, to, tamto, ale przyjdzie jakiś kłopot, coś się wydarzy w życiu i ktoś zaczyna pić więcej, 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 bo chce zapomnieć, bo ten później mówi, przestanę pić, ale to już się tak nie da. Już organizm jest tak przyzwyczajony. Ja tam gdzieś wychowałem w tej miejscowości, tam w Dachowie, no tam jest bardzo dużo alkoholików takich. Tak ręce chodzą, białka w oczach robią się żółte, skóra niektórym się robi żółta, żółtaczka wątrobowa, coś takiego. No i to jest bardzo przykre, bo alkohol zaczyna niszczyć najpierw narządy wszystkie, a później dopiero głowę. A jak już do głowy dotrze, że zaczyna coś się dziać, to oni nie mogą tak sobie przestać pić od tak, no bo przecież ich ciało jest już, się rozpada bez tego alkoholu, jest uzależnione od tego alkoholu i człowiek na głodzie alkoholowym, tak samo pewnie narkotykowym, który jest silnie uzależniony, jest w stanie zrobić naprawdę bardzo przykre rzeczy i to nawet najbliższym, nawet są w stanie okraść mamę, ojca, rodzinę, sprzedawać wszystko z domu. Po co? Tylko dla dobra, dla zaspokojenia swojego ciała, potrzeb swojego ciała, bo to ciało jest uzależnione i musi dostać alkohol, bo on czuje, jakby miał się rozpaść.
Dlatego ja też zawsze stroniłem tak od takiego picia ostrego. No wiadomo, jak każdy czasami się wypiło, czasami się też dłużej, na przykład tam 2-3 dni mi się też zdarzyło, ale ja przez długi czas potem dochodzę do siebie, bo rzadko piję i mój organizm potem dosyć długo się regeneruje po takim piciu. Dlatego też nie lubię za bardzo pić alkoholu. No i też właśnie widziałem, jaką rolę to odegrało w życiu moich kolegów, którzy, tak jak właśnie o tym, którym mówię, jakim był dobrym człowiekiem, bo wydawało mi się, że był dobrym człowiekiem. A jak zniszczył go alkohol? Że potrafił ukraść kogoś, kto mu zaufał, zostawił go u siebie w domu, zostawił mu klucze do domu, wszystko. Zaufał mu na 100%. A ja wiem, że gdyby był świadomy tego, co robi, to by tego nie zrobił. Tylko alkohol gubi świadomość. Z tego ja mówię to, co zaobserwowałem po moich kolegach, że alkohol gubi świadomość. Pozbywamy się świadomości, stajemy się zobojętnieni, bardziej wszystko nam jedno, co się będzie działo, byle się napić. I tacy ludzie też uzależnieni mają w głowie coś takiego, rano jak się pierwsze co się budzą, bo wiem, bo dużo z nimi rozmawiałem i przebywałem, to oni pierwsze co, pierwsza myśl, alkohol, napić się, bo jak on się nie napije, to on nawet śniadania nie zje. Dopiero alkohol rusza w nim cały metabolizm. Tak oni to, tak odczuwają to właśnie te osoby, z którymi miałem takie bliższe do czynienia. No i trzeba pamiętać o najważniejszym, że zaczyna się to niepozornie. Zaczyna się to od jednego piwa, powiedzmy, i jak to się spodoba za bardzo komuś, no to potem chce tego coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, aż w końcu budzi się w takim momencie, gdzie sobie zdaje sprawę, że minęło jakieś 5-10 lat, ja jestem cały czas pijany i tak naprawdę nie wiem o sobie nic. Bo wszystko, całe moje wartości stłumił alkohol. I no to jest bardzo przykre, bo alkohol bardzo mocno niszczy, jest w sklepach normalnie dostępny. Oczywiście to jest każdego wybór, czy ktoś chce pić, czy nie chce pić. Ale jak już ktoś jest uzależniony, to on musi. On musi już pić wtedy. Słyszałem nawet o takich ciężkich przypadkach, że już chłop leżał na łóżku, tak uzależniony od alkoholu. I no, lekarze już powiedzieli jego matce, no, że jedyne to co, no to jak już tam zacznie majaczyć, krzyczeć, no to setkę czy tam 50 czystego alkoholu trzeba mu podać. Są skutki nieodwracalne. To wprowadza zmiany nieodwracalne do organizmu przy długim stosowaniu.
No i jest to bardzo, bardzo, bardzo nieprzyjemne dla rodziny, dla przyjaciół. Mam kilku kolegów, którzy jak ja byłem dzieckiem, byłem młodszy, nauczyli mnie jeździć komarkiem, samochodem. Ci ludzie byli dla mnie autorytetem. Chciałem z nich brać przykład. A w pewnym momencie gdzieś w swoim życiu tak bardzo się pogubili, że teraz są alkoholikami i to już w takiej fazie, że już z tego nie mogą wyjść. I mi, jako chłopak, co się z nimi wychował, którzy oni mi dawali jakieś wzorce, jakieś wartości przekazywali, bo od kogoś się musiałem też tego nauczyć. Sam zawsze wszystko rozkminiałem później, ale ktoś mi musiał coś pokazać, coś złego, coś dobrego i wtedy człowiek sam bierze to do głowy i się zastanawia sam w sobie, czy to było dobre, czy to było złe. Ja tak, powiem też tak, no, każdy coś zrobił złego w życiu. Też zrobiłem bardzo dużo złych rzeczy, ale zawsze też robiłem dobre rzeczy. Z tego względu, że no po prostu tak czułem, że tak trzeba, a to, co robiłem złego, w pewnym momencie dochodzi do głowy coś, że człowiek sobie uświadamia, żeby nie chciał, żeby go takie coś spotkało, co zrobiłeś komuś. I człowiek sobie to uświadamia i zaczyna trochę inaczej potem myśleć. I nie chce być, już człowiek nie chce działać w ten sposób. Chce po prostu zachować swój jakiś tam wewnętrzny spokój, tak bym to nazwał. Dlatego, bo wiem, że dużo ludzi młodych ogląda te filmy, zważcie uwagę też na to, jak imprezujecie, czy nie przesadzacie, bo łatwo jest stracić kontrolę nad tym wszystkim i naprawdę wpaść w poważne, w bardzo poważne kłopoty, nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak poważne. Bo ci chłopacy, z którymi ja się wychowałem, co właśnie tak piją teraz, żaden z nich nie miał tego w głowie kiedyś, że on będzie alkoholikiem, że on będzie musiał pić. Wręcz przeciwnie. Jeden z nich, taki przyjaciel mój też, on też mnie wielu rzeczy nauczył, Rafał ma na imię, i też się pogubił, bardzo się pogubił. A zgubił go alkohol. Stracił prawo jazdy, stracił pracę, stracił wszystko. I czy jest warto dla alkoholu, dla tego uczucia, czy jest warto tak naprawdę tracić tutaj ten nasz realny świat i zamykać się w takim świecie odurzonym, żeby nie dostrzegać tego, co jest dookoła. Chyba lepiej jest wiedzieć, co się dzieje dookoła i dostrzegać pewne kwestie w życiu, żeby zrozumieć mniej więcej, chociaż w jakimś części, w jakimś stopniu zrozumieć, że życie tutaj, no to jest po to też, żebyśmy coś przeżyli ciekawego, coś wartościowego, jakieś wartości z tego mieli, a nie żebyśmy cały czas byli odurzeni. Bo to popycha potem wszystko, to popycha do bardzo złych rzeczy później.
No i myślę, że to tyle i wszystkim młodym, tak wszystkich młodych jakbym chciał przestrzec przed tym, że alkoholikiem może stać się każdy z was, jak będzie przesadzał z imprezowaniem. I to dotyczy każdego, który się zagubi i któremu się to zbyt bardzo podoba i który działa trochę jakby nieświadomie, bo tak mu lepiej. A potem się obudzi z ręką w nocniku, bo będzie za późno. No jest to ciężki temat, no ale jest to temat, który dotyczy wielu, wielu osób w tych czasach. No i to na tyle. Pozdrawiam wszystkich charakternych. Trzymajcie się.